Bardzo serdecznie w ósmym już odcinku z lekcji angielskiego dla początkujących z serii Łatwo i powoli rozmówki u Oli. Podczas dzisiejszej lekcji dowiesz się, jak w sposób niesamowicie prosty możesz stworzyć dziesięć różnych wyrażeń w języku angielskim na podstawie, słuchajcie, dwóch tylko słów. Pod tytułem, słuchajcie, let me. To oczywiście nie są tylko dwa słowa, tylko jest to wyrażenie let me. Let me oznacza pozwól, ale słuchajcie, pozwól mi, ale na podstawie właśnie tego wyrażenia jesteśmy w stanie zbudować takie oto zdanie jak daj mi znać, daj mi spróbować, daj mi dokończyć, niech pomyślę, pozwól, że wytłumaczę, pozwól, że ci pokażę, pozwól, że rzucę okiem, proszę sprawdzić, czy poprawnie zapisałem. Puść mnie i pozwól, że ci coś powiem. Słuchajcie, jedziemy z tym koksem w takim razie. Let me jest fajnym wyrażeniem, w miarę prostym, słuchajcie. I jak powiemy daj mi znać, na przykład e, e, słuchaj, czy ja mogę iść jutro na, jutro na urlop? Wiesz co, no muszę porozmawiać z superwizorem. Aha, dobra, to daj mi znać, ok? Daj mi znać, przyjdziesz do mnie na urodziny? Wiesz co, zastanowię się, ok, to daj mi znać. Dobra, świetnie. Jak to powiemy w języku angielskim? Już Wam, e, już Wam mówię. E, bardzo prosty sposób. Uwaga. Let me, to będzie teraz ciekawe. Let me, let me know. I teraz pisze się tak. K, N, O, W. Tak się pisze. Ale je, bardzo przydatna teraz będzie lekcja. W języku angielskim są takie, sło-, takie literki, które się nie lubią. I jeżeli one obok siebie są, no to po prostu yy, jedna drugą puk wyklucza. Więc jeżeli mamy k i n obok siebie, to my to piszemy, ale tego k nie wymawiamy, ok? Więc to k będzie nieme. Tak, o tak przekreślę, ok? Ale pamiętajcie, że tylko w wymowie tego k nie ma, ale musimy go napisać. Więc wy piszecie całe wyrażenie let me know, pamiętając o tym, że to k musi się tutaj znaleźć, ok? Wypiszecie na czacie to teraz. A ja Wam powiem, jak to wyrażenie poprawnie wymówić. Let me know. Tak samo jak nie. To się wymawia tak samo jak nie. Tylko że pisze się zupełnie inaczej. Let me know.
Let me know. Daj mi znać. Um, a jak powiedzieć, a daj mi spróbować, ale w jakim sensie? E, na przykład gramy w gry komputerowe i, i ty mówisz, weź, daj mi spróbować, no nie? Albo, yy, no nie wiem, ktoś pokazuje ci, jak obsługiwać maszynę w fabryce, a ty mówisz, ok, to teraz moja kolej, daj mi spróbować, ok? Let me have a go. Let me have a go. Generalnie wyrażenie have a go jest strasznie fajne, bo jeżeli chcesz komuś powiedzieć, masz, spróbuj, twoja kolej teraz, teraz ty. Have a go, wystarczy mu powiedzieć, ok? I wtedy, jeżeli chcesz powiedzieć, daj mi spróbować, to powiesz let me have a go. Let me have a go. Nam to się weźmie i z, z w wymowie połączy w jeden wyraz. Have a go. Have a go. Have a go. Wyobraź sobie, że jest taki wyraz, który brzmi, który właśnie jest taki o. Have a go. Gdyby był taki wyraz have a go, to byśmy go wymawiali razem, prawda? Have a go. I tutaj tak samo jest. Have a go. Have a go. Wymawiamy to jako jeden wyraz. Let me have a go. Więc słuchajcie, jeżeli tak Wam świetnie idzie, no to jedziemy dalej z tym koksem. Jak powiedzieć, daj mi skończyć, ok? To będzie dla Ciebie przydatne wyrażenie. Wyobraź sobie, że coś komuś mówisz, zwłaszcza jeżeli to jest bardzo ożywiona rozmowa i ktoś Ci przerywa, a Ty mówisz, daj mi skończyć, hej, daj mi skończyć, teraz ja mówię, daj mi skończyć, ok? Więc powiemy, let me finish. Daj mi skończyć, daj mi dokończyć. Również moglibyśmy użyć tego wyrażenia w sytuacji, kiedy jestem, coś tutaj robię, jestem zajęta e, i na przykład woła mnie mąż na dół, mówi, nie wiem, kolacja, a ja mówię, no już, już, tylko daj mi skończyć, ok? Pozwól, że dokończę to, co robię, czyli let me finish. Uwaga, wypiszcie tutaj w komentarzach koniecznie. I teraz tak, uwaga na wymowę, e, dlatego że to nie jest finish, tylko to jest fi, fi, finish, i, i, krótkie i, ok? Finish. Let me finish. Tutaj nic się nie zlewa z drugim, jest wszystko e, osobno, nie ma żadnych komplikacji. Let me finish. I jedziemy dalej z tym koksem, słuchajcie, idzie Wam fantastycznie. Um, dobra, e, czy, jaki miał być następny przykład? A no właśnie, e, niech pomyślę. Jak to powiedzieć po angielsku? Ach, niech pomyślę. Jeżeli potrzebujesz się zastanowić, to powiemy, uwaga, let me Have a think. Let me have a think. Tak jak tu mieliśmy let me have a go, tak tutaj będziemy mieć let me have a think. I tak jak, jak się już pewnie spodziewacie, oczywiście piszcie w komentarzu, żebyście mogli poćwiczyć. Let me have, tu mamy a, które powoduje, że nam się tu e, weźmie to i sklei have a, have a think, have a think. E, więc będzie have a. W wymowie będziemy to czytać jako jedno, ok? W pisowni oczywiście będzie osobno. I teraz tutaj oczywiście myśleć to nie jest żaden think, tylko to jest... Zobaczcie, e, kiedy ja mówię th, to wy widzicie mój język. Widzicie czy nie widzicie? Um, I tak właśnie musi być, że ten język trzeba trochę wystawić i rozmawiałam dzisiaj właśnie z kimś na ten temat i, i ta osoba mówi, to co mam tak język wywalić? No tak wywal i to właśnie dobrze będzie. I wiem, że wtedy człowiek czuje się jak głupi, no bo to takie dziwne jest, ale muszą mięśnie twarzy przyzwyczaić się do wymawiania nowego dźwięku. Jak zaczniesz to th wymawiać poprawnie, to po jakimś czasie będzie to dla Ciebie naturalne i w żaden sposób nie będzie dla Ciebie to dziwne. Jeżeli to jest niejasne, to pozwól, że wytłumaczę. Właśnie, jak powiedzieć po angielsku, pozwól, że wytłumaczę. Mogą być takie sytuacje, w których a, no, jest zamieszanie jakieś w pracy e, i musisz powiedzieć, no pozwól, że Ci to wytłumaczę. E, albo jeżeli jest jakaś chryja w pracy i tutaj na Ciebie padają jakieś oskarżenia, no to chcesz powiedzieć, no pozwól, że wytłumaczę. W szkole nauczycielka mówi, o, ostatnio widzę mniejsze skupienie u Twojej córki, a Ty powiesz, let me explain. Pozwól, że wytłumaczę. Ok. I teraz mamy, zobaczcie sobie, słówko explain. Składa się z dwóch tak jakby części. Ex i plain. Plain się czyta tak jak plane. Nie? To taki plane. To tak się tylko wymawia. Znaczenie zupełnie inne i pisownia inna. A tutaj mamy x, ale nie czytamy tego jako x, ponieważ akcent pada na plain, więc to będzie ik, x, x. Nie x, tylko x. Explain. I akcent będzie na plain. Explain. Tu cały akcent. Let me explain. Ok? Let me explain.
Świetnie, pozwól, że wytłumaczę. Let me explain. I tu te dwa nam się połączą, fistaszki, w jedno słowo. I ponieważ tu mamy i, a tu mamy i, let me explain, to tutaj w wymowie pojawi się je. I ono y, tylko będzie słucha, słyszeć je w, w wymowie. Będziecie je słyszeć, ale jego tutaj nigdzie nie będziemy pisać, tak? Let me explain. Let me explain. Dobra, to w takim razie y, jedziemy dalej z tym koksem. E, Do tej pory poznaliśmy pięć wyrażeń. Wiemy, jak powiedzieć w języku angielskim: hej, daj mi znać. Let me know. E, Pozwól, teraz moja kolej, pozwól mi spróbować. spróbować. Let me have a go. E, No ale daj mi dokończyć. Let me finish. Um, pozwól, że się zastanowię. Let me have a think. E, Jak również pozwól, że wytłumaczę. Let me explain. W takim razie, jeżeli coś komuś chcesz tłumaczyć, to czasami to jest za mało. Czasami trzeba coś komuś pokazać. Jak powiedzieć w języku angielskim, pozwól, że ci to pokażę. Pozwól, że ci pokażę. Let me show you. Let me show you. Pozwól, że ci pokażę. I tutaj fajne, słuchajcie, nic tutaj jest, nie, nie, nie ma trudnego. Show, tak jak, ale ktoś zrobił wielkie show. No i to na koniec you. Let me show you. Let me show you. Let me show you. Pozwól, że ci pokażę. E, jeżeli coś yy, chcę pokazać, no to powiem let me show you. Ale jeżeli to ja chcę, żebyś to ty mi coś pokazał, no to powiem pozwól, że rzucę na to okiem. Pozwól mi zerknąć. No to powiemy jak? Let me i znowu będzie znajomo. Have a look. Czy to nie jest ciekawe? Have a go. Daj mi spróbować. Have a think. Yy, daj mi pomyśleć. Uh, let me have a look. Pozwól mi zerknąć. E, to jest ciekawe, e, bo w języku polskim to byśmy chcieli powiedzieć let me look, a to jest nie. Let me have a look. I teraz tak, co tutaj potrzebujecie wiedzieć, jeżeli chodzi o to wyrażenie? E, tutaj nie jest look, tylko look. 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 Let me have a look. Ok? I teraz tak.
Have a się nam tutaj z H, nie będzie have, tylko have a. On się połączy nam z tym a. Have a look. Let me have a look. Teraz będzie bardzo ważne wyrażenie, które przyda się każdej osobie podczas rozmowy telefonicznej, podczas kiedy ktoś ci coś dyktuje. Czyli tak, ktoś ci coś dyktuje, numer telefonu, jakieś dane, coś ważnego i ty się chcesz upewnić, że dobrze sobie to zapisałeś albo zapisałaś. I teraz jak powiedzieć, pro, weź sprawdź, czy dobrze to zrobiłam, czy dobrze zapisałam. Ok? E, takie jest tłumaczenie, ale e, uwaga, dosłowne tłumaczenie będzie bardzo inne. Let me read that back to you. Let me read that back to you. I teraz tak, gdybyśmy mieli to dosłownie przetłumaczyć, to by było: pozwól mi przeczytać to z powrotem tobie. Ok? Czyli jeżeli chcę, żeby ktoś się, jeżeli się chcę upewnić, że to, co sobie zapisałam, jest poprawnie zapisane, to, ym, to powiem tak właśnie: let me read that back to you. I to będzie oznaczało, pozwól, y, sprawdź, y, weź sprawdź, czy ja to sobie dobrze zapisałam. Ale po tym, co musi nastąpić? No to ty musisz przeczytać to z powrotem, ok? Czyli e, mój numer telefonu to jest e, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Um, ty zapisałeś sobie to wszystko i mówisz: oh sorry, let me read that back to you. Uh, it's one, two, three, four, five, six, seven. Yeah, yeah, that's correct, ok? Czyli to zdanie, jeżeli chcemy się upewnić, że dobrze zrozumieliśmy i e, to, co następuje po tym zdaniu, to jest to, że ty teraz będziesz czytać, coś sobie zapisał, ok? Ja to stosuję zawsze, kiedy rozmawiam przez telefon, ponieważ rozmowy telefoniczne potrafią być wyjątkowo stresujące. Czasami jest złe połączenie, słabo słychać i żeby na bank się upewnić, że wszystko dobrze sobie zapisałam, zawsze lubię powiedzieć: let me read that back to you. Dobra, w takim razie jedziemy dalej. Ostatnie, słuchajcie, dwa wyrażenia na dzisiaj. Yy, mieliśmy let me have a go, co oznacza teraz moja kolej, pozwól mi spróbować. Ale jeżeli ja zrobię samo let me go, to będzie to oznaczało Puść mnie. Let me go to jest wyrażenie, którego użyjesz, jeżeli ktoś cię y, trzyma i cię nie chce puścić. Albo jeżeli e, ktoś ci na przykład stoi w drzwiach i nie chce cię wypuścić. I ty mówisz, puść mnie. Let me go, co w dosłownym tłumaczeniu oznacza pozwól mi iść. Ok? Bardzo wyraźne, wa- ważne wyrażenie. To jest coś, co e, każdy musi umieć powiedzieć. E, Puść mnie, daj mi wyjść. Let me go. E, Dla tych osób, które lubią sobie tak wymowę ładnie, to nie jest go, tylko go, o, o, go. Ale go też da radę. Jak ktoś powie go, to yy, i tak cię rozmówca zrozumie. Więc to akurat nie problem żaden nie jest. Let me go. Let me go. I ostatnie wyrażenie na dzisiaj to e, e, już będzie, ale na, najpierw pozwól, że ci coś powiem. Jak powiedzieć po angielsku? Pozwól, że ci coś powiem. To jest, słuchajcie, yy, fantastyczne wyrażenie na początek yy, jakiejś myśli, na początek jakiejś przemowy. Jak ktoś ci podskakuje w pracy, nie? To możesz powiedzieć, okej, pozwól, że ja ci coś powiem. Spadaj na drzewo. Yy, nie, pozwól, że coś ci powiem. Yy, jestem bardzo zajęta, nie mam czasu na takie wygłupy, daruj sobie, no nie? Pozwól, że coś ci powiem. Albo może być, yy, pozwól, że coś ci powiem. Jest taka fajna knajpka yy, i tam byśmy poszli po pracy, no nie? Pozwól, że coś ci powiem. To będzie let me tell, let me tell, ok? Komu będę mówić? Tobie, czyli let me tell you. A co ci będę mówić? Coś, czyli something. Let me tell you something. Let me, pozwól mi, tell you, tobie coś powiedzieć. Something, ok? Więc wypiszcie, od razu Was e, uczulam. Tell przez dwa l, T, L, L. E, I something też składa się tak jakby z dwóch słów. Some, S O M E, i druga thing, czyli rzecz. Thing. I teraz tak, dlaczego warto jest znać angielską wymowę? Bo thing to jest rzecz, a think to jest myśleć. Więc uważajcie, żeby nie pomylić. Nie pomylić. Think, myśleć. Thing, ng, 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 thing to jest rzecz, ok? E, więc podobno to ten dźwięk ng występuje w polskim wyrazie niania, niania, n, niania. A n, to takie n na początku niania, że nie ni, tylko n, niania, niania. Podobno, że to ten sam dźwięk. E, to takie jest g bez wymawiania g. E, więc poćwiczmy. Thing.
Thing. Something. Something. Let me tell you something. Let me tell you something. You know what, John? Let me tell you something. Dobra. E, dzięki moi miśki, ściskam, pozdrawiam i widzimy się już w przyszłym tygodniu. Zachęcam do polubienia naszego fanpage'a, e, ponieważ e, mamy na fanpage'u fajne rzeczy. Codziennie robię tam relacje e, e, z różnymi metodami nauki języka angielskiego, które Wam się mogą przydać. E, Tutaj wrzucamy bardzo ciekawe różne e, informacje i ogłoszenia też, jak coś się dzieje, więc warto polubić. A ja Was ściskam, pozdrawiam, e, nazywam się Aleksandra Laird. To było łatwo i powoli rozmówki u Oli, odcinek już ósmy. Buziaki, pa pa!